Daj Boże, kłaniam się, dziękuję za gościnę. Kraków, jedna z największych, jeśli idzie o frekwencję, konwencji prawyborczych Konfederacji. Myślę, że politycznie prawybory zdążyły nam się już w trójnasób zamortyzować politycznie, że efekt, rezonans Państwa tu obecność, tak tłumna dzisiaj, przekracza wszelkie pierwotne rachuby. Dzięki tym prawyborom nie tylko robimy coś po raz pierwszy w historii polskiego partyjniactwa, to znaczy rzeczywiście zdajemy się na państwa decyzję, ale także podnosimy świadomość istnienia Konfederacji wśród wyborców, którzy z Konfederacją nie są jeszcze na tyle związani, żeby brać udział w tej procedurze, ale już czytają o nas, już słyszą, już towarzyszą tym prawyborom i to, żeśmy się przebili także w głównym ścieku medialnym, że nasze prawybory, o, to ciekawe, nie są już wyszydzane, tak jak były na początku, jak były, kiedyśmy to ogłosili jeszcze w listopadzie. To jest sukces, to jest efekt, więc ja tego sukcesu gratuluję autorom, do których nie należę, autorom regulaminu naszej procedury prawyborczej i bardzo dziękuję organizatorom, także tutaj w Krakowie, bo to zadziałało. No, a teraz jakie perspektywy, jakie my z tego wyciągniemy wnioski? Starałem się zwracać uwagę na to także dziś, ale nie tylko dzisiaj, na to, że najważniejszym naszym zadaniem jest w tych prawyborach nie stracić Konfederacji. W tych prawyborach nie dopuścić do tego, żeby występujące wewnętrzne napięcia czy przeciążenia, no bo to jednak walka wyborcza, żebyśmy nie stracili tego, co jest największym atutem, to jest praktyki współdziałania.
Ale w sumie jest to walka twórcza, dlatego że pokazuje ona, że są różne nurty w Konfederacji, które mogą razem współpracować, a pan zdaje się jest tym ogniwem tak naprawdę, który też ma istotną rolę między ideą wolnościową a ideą narodową, katolicką.
Chciałbym, żeby tak było. Chciałbym, żebyśmy, to uwspólniam, my, ludzie Pobudki, Korony, żebyśmy odgrywali rolę tego łącznika, mediatora, pośrednika, spajającego środowiska narodowe i wolnościowe, które przecież mają swoje skrzydła daleko odstające od pionu cywilizacyjnego, który dla nas jest tak wyrazisty i tak istotny. To skrzydło nacjonalizmu, które się gdzieś tam stacza w szowinizm i to skrzydło wolnościowe, które gdzieś tam nawiguje w stronę nowoczesnego ludożerstwa, czyli randyzmu, i między nimi my jednocześnie i narodowi do szpiku kości, i wolnościowi pełną piersią, my mamy trzymać ten cywilizacyjny pion. I mam nadzieję, że to się do tej pory udaje, chociaż rzecz jasna, nie mające jeszcze roku przedsięwzięcie, to nie jest dostateczna próba czasu, próba sił, żebyśmy mogli spoczywać na laurach.
Stąd pytanie, co osoby sympatyzujące z Pobudką czy z Koroną, które być może już są członkami albo chciałyby zostać, co mogą zrobić konkretnie w tym roku?
Działać. Działać, działać. Nie czekamy na następną kampanię wyborczą. Jesteśmy już zaangażowani po uszy w kampanię prezydencką, niezależnie od wyniku tych prawyborów, ale przecież kampania prezydencka nie jest celem samym w sobie, prawda? Zresztą żadna kampania demokratyczna. My akurat wchodzimy w ten świat, w tę wojnę partii, w rzeczywistość demokratyczną bez żadnych złudzeń, prawda? Nie jesteśmy wierzącymi demokratami. <laughs> Jako kontrrewolucjoniści musimy być co najmniej sceptyczni wobec idei czy nawet przesądów demokratycznych jako takich. Tym niemniej angażujemy się w tę demokratyczną procedurę jako polscy patrioci, jako wolnościowcy, narodowcy, tradycjonaliści.
A czy oprócz nacisku medialnego, który Konfederacja już wywiera i to da się odczuć, że też dyskurs partii rządzącej musiał się zmienić pod tym względem, czy są realne szanse na inne działania w tym roku, które mogłyby na płaszczyźnie parlamentarnej odnieść sukces?
Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe, dlatego że nic nie jest pewne. <laughs> Nic nie jest pewne. Szanowni Państwo, nie wiemy, czy przed końcem tego 2020 roku jakieś inne wybory nie zostaną jeszcze rozpisane. Samorządowe, czy nawet i parlamentarne. Ja niczego tutaj nie wróżę z fusów, tylko powiadam, myli się ten najgłębiej, kto sądzi, że status quo jest ustalone. Od wczoraj odstrzelono jednego irańskiego, nawet nie generała, tylko supergenerała, marszałka. My nie wiemy, jaka reakcja domina już jest uruchomiona i w związku z tym, że ten kontekst zewnętrzny Będzie nie ewoluował, tylko będzie się radykalnie zmieniał z tygodnia na tydzień. W związku z tym na dobre i złe wszystko jest możliwe. Strzeżmy się, bierzmy udział w zmienianiu Polski na lepsze, nie dając się, broń Boże, ustawić w charakterze pożytecznych idiotów, którzy będą mimo woli brać udział w destabilizacji państwa polskiego. Owszem, my nie chcemy, żeby scena polityczna w państwie polskim się zasklepiła, zabetonowała tak, jak to do tej pory się wszystkim graczom okrągłostołowym wydawało, że już to mają ustalone, ogarnięte, pozamiatane, scena polityczna uporządkowana. Otóż my takiego porządku nie chcemy, ale chcemy, zmieniając na lepsze polskie życie, chcemy jednocześnie stabilizacji państwa, prawda? Nie chcemy kołysania łódką dla samej frajdy robienia czegoś niebezpiecznego. Chcemy stabilizacji. I z tego też względu, to jest paradoks, Konfederacja postrzegana z zewnątrz jako właśnie taki element najbardziej dynamiczny, dla niektórych groźny, bo właśnie wytrącający ze świętego spokoju. My jesteśmy partią pokoju międzynarodowego. To my się upominamy o to, żeby odrzucać jakiekolwiek koncepcje rozwiązań wojennych, militarnych. Z tego też powodu to my jedni upominamy się o suwerenność także w doktrynie bezpieczeństwa narodowego. To my upominamy się o suwerenność w zarządzaniu armią i policją i bezpieką. Nawołujemy do zachowania prawa i porządku publicznego i w wymiarze międzynarodowym, i wewnętrznym.
Czy myśli pan, że ten głos zdrowego rozsądku oparty o tradycyjne wartości, o prawo naturalne, czy myśli pan, że ten głos jest słyszalny w punktach władzy w Polsce?
Doskonale. Doskonale. To, że prawda, nie klaszczą, nie biją nam brawa, no nie po to przecież wchodzimy do akcji, żeby rozdawać uśmiechy i od innych tego oczekiwać, ale myślę, że przy pozorach ignorowania naszej akcji, przy jawnej marginalizacji, pomijaniu Konfederacji w przekazie głównym propagandowym, w głównym ścieku, w mediach gadzinowych, czy to lewackich, czy prawackich, bardzo bacznie nam się przyglądają, odrabiają lekcje, nasłuchują i jak sam pan zauważył, już wpływamy na dyskurs publiczny, po prostu pewnych rzeczy już nie można mówić, a wyborcy PiS-u trzymają swoich kandydatów za słowo. W związku z tym ci kandydaci, zwłaszcza w naszej obecności, pewne rzeczy już wzdragają się, wstydzą się powiedzieć, a inne czują się w obowiązku dopowiadać. No, tak nieskromnie powiem, nie wykluczam, że nad czym ubolewają niektóre media, brak centralnych obchodów święta Hanuka w gmachu Sejmu Rzeczypospolitej czy w Pałacu Prezydenckim. Kto wie, kto wie, czy to właśnie nieobecność Konfederacji na tym zaważyła.
Panie Grzegorzu, kreśli pan tutaj sytuację, w jakiej się znajdujemy, skomplikowaną sytuację zewnętrzną i wewnętrzną. Jak z przeważającymi siłami wroga przychodzi nam walczyć? Wydaje mi się, że przede wszystkim winni jesteśmy panu podziękowania za to dzieło, którego pan już dokonał. To znaczy, nie nazwiemy tego zjednoczeniem prawicy, ale
Tak jest. Nie fikcja zjednoczenia, praktyka współdziałania.
współdziałanie, tak, w obliczu przeważających sił wroga. Stoją przed nami ogromne zagrożenia, tak? Mówiliśmy tutaj o geopolityce, mówiliśmy o zagrożeniach wewnętrznych. Pod wielkim znakiem zapytania stoi polska demografia, stoi polska gospodarka, stoi kultura, stoi wszystko.
Wszystko. Wszystko.
Stoi polska armia, czyli istota państwa.
Czy w ogóle przetrwamy? Czy w ogóle przetrwamy?
Pytanie, czy jest realna szansa, żeby to odwojować? Jesteśmy teraz na prawyborach Konfederacji w Krakowie. To, co już udało się dokonać, to jest, można powiedzieć, wielki sukces. To, że w ogóle na płaszczyźnie parlamentarnej jest słyszalny głos normalnych Polaków, tak to nazwijmy, normalnych Polaków, myślących po polsku i po katolicku. Czy jest realna szansa i jakie w tym kontekście widzi pan zadania i czy, pytanie retoryczne, czy jest sens dalszej pracy organicznej dla takiej organizacji jak Pobudka na przykład?
Wywołuje pan odpowiedź, która musiałaby zająć następnych parę godzin rozbudowanego expose, w którym mógłbym próbować objąć rozmaite dziedziny, w których to i owo jest do załatwienia, a może wszystko, ale odpowiem krótko, przywołując zdanie wypowiadane jednym tchem jeszcze z mojego programu prezydenckiego z 2015 roku. Powiem tak, broń niekonwencjonalna dla Wojska Polskiego i intronizacja Chrystusa Króla. To są dwa najbardziej strategiczne cele do osiągnięcia w polskiej polityce.
Tematy strategiczne.
Dlaczego intronizacja? Wbrew pozorom nie chodzi o działanie w sferze symbolicznej, jak to się niektórym zdaje, o jakąś akcję o charakterze sentymentalno-dewocyjnym. Nie, tu chodzi, szanowni państwo, o akt prawno-politycznego Wskazania istotnych źródeł całego ustroju, systemu prawa w Rzeczypospolitej. A zatem chodzi o odkopanie fundamentu, na którym jedynie wznosić możemy państwo polskie nawiązujące do tradycji cywilizacji łacińskiej. A broń niekonwencjonalna dla Wojska Polskiego, zaręczam państwu, to nie jest mrzonka. To jest realne, wykonalne. Co więcej, mogę zdradzić, że aktualny układ władzy właśnie dlatego negatywnie zweryfikował się w roli ojców narodu, zbawców ojczyzny, że nie zechciał podjąć projektów, które zostały w minionej kadencji już przedstawione, podane na tacy tym, którzy odpowiadają za Wojsko Polskie, a zatem za bezpieczeństwo państwa polskiego. Oni te projekty odrzucili, zlekceważyli. My mamy te projekty w gotowości i rzecz tylko w tym, no, że potrzebna jest egzekutywa polityczna, nie tylko dostęp do trybuny, żeby od czasu do czasu mieszcząc się w kilkudziesięciu sekundach łaskawie udostępnionych przez prezydium Sejmu, żeby coś powiedzieć, co może wleje otuchę w państwa serce, ale szybko przeminie. Rzecz w tym, żebyśmy z fazy komentowania rzeczywistości weszli w etap jej zmieniania. Tak? To tak po marksowsku troszkę zabrzmiało, ale proszę bardzo.
W tym, co pan mówi, pobrzmiewa dla mnie również to, że tej polskiej układanki, w ogóle tej cywilizacyjnej układanki, nie da się rozwiązać bez uporządkowania w tej sferze fundamentalnej.
Nie da się.
Pan używa takiego pojęcia od lat, że zagraża nam rewolucja światowa, że to jest pochód taki wielo już wiekowy rewolucji światowej.
Nie da się.
Pytanie też retoryczne, ale czy ja to dobrze rozumiem? Czy ta rewolucja światowa, gdybyśmy szukali takiego najbardziej wspólnego mianownika, próbowali uwspólnić i podkreślić to takim wspólnym mianownikiem, te wszystkie straszne rzeczy, które się wokół nas dzieją, to stawianie świata na głowie, czy można by powiedzieć, że to jest ogół tych ruchów i to są te siły, które próbują zastąpić Boga człowiekiem?
Jasna sprawa, to jest po prostu, to jest to oczywiście ubóstwienie, samo ubóstwienie człowieka jest żałosną uzurpacją i to każdy, kto ma więcej niż naście lat, to z praktyki własnego życia <laughs> powinien to rozumieć, z własnych błędów i grzesznych przypadków, ale rozumiemy, że to jest starcie, w którym osobisty główny nieprzyjaciel Pana Boga próbuje się nami posłużyć do tego, żeby, no cóż, żeby dzieło Boże zniszczyć, a to znaczy, Że dąży on do doprowadzenia nas do samobójstwa. <laughs> Do samobójstwa cywilizacyjnego i samobójstwa biologicznego, demograficznego i wreszcie osobistego samounicestwienia. To jest realny, bardzo praktycznie realizowany cel nieprzyjaciela Pana Boga. On pragnie naszej śmierci. <laughs> On pragnie naszej zagłady i nie należy mieć co do tego najmniejszych wątpliwości.
Destrukcja. Destrukcja człowieka w wymiarze indywidualnym i w wymiarze społecznym.
Z tego powodu życzymy panu wielu łask Bożych w tym nowym roku, aby to dzieło no nie tylko doczesne, ale i Boże się rozwijało.
Wzajem.
Dziękujemy bardzo panu za poświęcony czas i zapraszamy gorąco do Krakowa.
Wzajem. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję.
Pobudka i korona.
Ta prowizoryczność tej naszej rozmowy tutaj wynika nie z nonszalancji realizatorów, tylko z tego, że spotykamy się tutaj właściwie jeszcze w trakcie konwencji przedwyborczej. Właśnie w tej chwili zliczane będą głosy oddane w tej sali. Ta sala gromadziła jeszcze przed chwilą kilkaset osób. Bardzo dziękuję. Dziękuję gospodarzom.
Jeśli by można, jeszcze jedno pytanie mnie nurtuje.
Myślę, że następnym razem będzie trzeba.
Pierwsze spotkanie, pierwsze nagranie z cyklu, tak? Do zobaczenia.
Bardzo dziękujemy, panie Grzegorzu, panie.
Spieszymy na następną konwencję, tak?
Panie Grzegorzu, mamy jeszcze taki mały, skromny upominek od Korony i od Pobudki Krakowskiej.
Bóg zapłać. Ach, Bóg zapłać.
Brownie dla Brauna.
Serdeczne.
<laughs>
Dostałem brownie, tak? Przypadek? Nie sądzę. Tak, bardzo dziękuję. I tu jakieś, Panie Sławomirze, w pańskie ręce. Bardzo dziękuję. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.